Witam Państwa bardzo serdecznie w restauracji Jack's Bar and Restaurant. Ja nazywam się Krzysztof Szulborski, jestem współwłaścicielem tejże restauracji. Zapraszam Państwa na fajną pogawędkę o całej genezie stworzenia Jack's Baru. Geneza powstania Jack's Baru sięga dwa tysiące szóstego roku, kiedy udało nam się razem z całą drużyną reprezentującą wszystkie regiony Polski zdobyć Mistrzostwo Świata w grillowaniu, co do tej pory jest ewenementem w Polsce, bo nikomu więcej nie udało się zdobyć takiego sukcesu. Dzięki temu też pojechaliśmy do Ameryki i tam podpatrzyliśmy naprawdę fantastyczne, fantastyczne smaki i podpatrzyliśmy w ogóle filozofię tworzenia gastronomii w Ameryce. Jacek, jeden z moich wspólników, tak samo jak ja, zakochani jesteśmy w Stanach Zjednoczonych i w, tak naprawdę w genezie tworzenia jedzenia też w Ameryce. Postanowiliśmy już kiedyś, w tym dwa tysiące szóstym roku, że kiedyś otworzymy sobie restaurację w, w Polsce na styl właśnie amerykański. Dołączył do nas Paweł. Każdy z nas ma doświadczenie, jeśli chodzi o smaki Ameryki, bo Paweł pracował dosyć długo w Stanach Zjednoczonych i zna jakby od podszewki tworzenie restauracji. Jacek jest bardzo dobrym marketingowcem i potrafi to naprawdę bardzo fajnie ułożyć. Ja odpowiadam w naszej restauracji za gastronomię. Tak więc zapraszam Państwa bardzo serdecznie do Jack's Baru. Ja tu jestem codziennie. Jeżeli chcecie razem ze mną zachwycać się smakami naszej kuchni, to będę Was bardzo serdecznie witał i gościł.